Leon Maj miał 62 lata i dłonie jak chleb, ciepłe, popękane i naznaczone dekadami ciężkiej pracy. Przez 40 lat jego życie kręciło się wokół niewielkiej piekarni przy ulicy Rynkowej. Kiedyś miejsce to tętniło życiem, teraz bardziej przypominało zakurzone muzeum wspomnień niż prężnie działający sklep. 4:00 rano. Miasto jeszcze spało w objęciach ciemności, ale Leon już był na nogach. Sprawą, którą nabywa się przez całe życie, wrzucał do mis stary, sprawdzony zakwas i odmierzał mąkę na oko. Jego ruchy, choć powolne, były pewne. Stawy jęczały przy każdym zgięciu. Kręgosłup strzelał jak gałąź w mroźny dzień, ale Leon nie narzekał. Nie miał komu. Nie prowadził profilu na Facebooku, nie nagrywał filmików, jak wyrabia ciasto, ani nie krzyczał „wspieraj lokalnych” w internecie. On po prostu piekł, tak jak ojciec go nauczył, a ojca dziadek spod Lublina. Tradycja, nie marketing. Tego dnia zapach pieczonego chleba był szczególnie intensywny. Świeży żytni, puszyste drożdżówki z serem i wanilią. Kilka chałek z kruszonką. Gdyby tylko można było zamknąć ten zapach w słoikach i sprzedać, może wtedy piekarnia miałaby szansę przetrwać. O 7:00 cicho, bez zbędnego dzwonka otworzył drzwi. Na zewnątrz chłodny poranek snuł się między kamienicami, a światło z trudem przedzierało się przez wąskie uliczki. Leon wystawił tabliczkę. Jeszcze ciepłe, ot codzienny rytuał. Do 8:00 przyszły trzy osoby. Jedna kupiła bułkę, druga zapytała o płatność kartą, a trzecia weszła tylko powąchać dzieciństwo w drodze na tramwaj i wyszła, bez słowa, bez zakupów. Leon nie skomentował, zgarnął resztki mąki z blatu, dopił zimną kawę z kubka bez uszka i westchnął. Było to westchnienie człowieka, który wie, że przegrał z czasem, ale nie z godnością. Miał już zamykać, właśnie sięgał po klucz, gdy usłyszał ciche, ostrożne skrzypnięcie drzwi. W progu stał mężczyzna, chudy, zarośnięty, z oczami, które dawno przestały patrzeć na ludzi. Spodnie wisiały na nim jak szmata na wieszaku, a buty bardziej przypominały płócienne pacynki niż cokolwiek, co chroni przed chłodem. Na sobie miał za duży, zmechacony i przemocony płaszcz, jakby po kimś innym. Nie mówił nic. Leon spojrzał na niego przez chwilę. Wiedział, słowa były zbędne. Głodny? Zapytał cichym, ciepłym głosem. Bezdomny lekko skinął głową, spuszczając wzrok. Leon nie sięgnął po wczorajszy chleb, nie podał starej bułki z przeceny.
Odwrócił się do pieca i wyjął bochenek, który ledwo co wystygł, miękki, pachnący, z chrupiącą skórką. Do tego dołożył drożdżówkę, tę najładniejszą, którą sam zjadłby do kawy. Trzymaj, na dziś i jutro, powiedział, wręczając papierową torbę, i nie pytaj o cenę. Chleb nie ma ceny, gdy jest najbardziej potrzebny. Bezdomny wziął torbę ostrożnie, jakby bał się, że to tylko sen. Spojrzał Leonowi w oczy, skinął głową i po prostu odszedł. Leon nie wiedział, że kilka metrów dalej zza ulicznego słupa obserwowała ich młoda kobieta z telefonem w dłoni. Kasia, studentka psychologii i hobbystyczna influencerka. Akurat szła do pracy. Scena, której była świadkiem, wydała jej się zbyt ludzka, by mogła ją przemilczeć. Zrobiła zdjęcie, nie zbliżenie, nie twarz, tylko ujęcie dłoni tej, która podaje chleb i tej, która go przyjmuje. W tle szyld piekarni i zaklejona taśmą witryna. Potem napisała post. Ten starszy pan oddał ostatni bochenek bez słowa. Nie znałam jego imienia, nie znałam jego historii, ale może powinniśmy dziś kupić chleb właśnie od niego? Piekarnia na Rynkowej, jeszcze ciepłe. Wrzuciła zdjęcie na Instagram i Twittera. Nie spodziewała się niczego. Ot gest, jak chleb, z serca. A Leon? Leon wrócił do pieca, umył blachę, wyrzucił resztki ciasta, zamknął kasę. Zarobił tego dnia 6 złotych i 20 groszy. Wystarczyło na mleko, ale nie na rachunek za prąd. Zamknął drzwi, odwrócił tabliczkę na zamknięte. Nie słyszał powiadomień, nie widział, jak post Kasi ma już 1000 udostępnień, jak w komentarzach ludzie pytają o dokładny adres, o nazwę piekarni, o godzinę otwarcia. Nie widział, że ktoś z lokalnej gazety pisze: może warto odwiedzić tę piekarnię jutro z samego rana. Nie wiedział też, że jeszcze tej nocy ktoś naklei na jego drzwi karteczkę. Panie Leonie, widziałam, jutro będę i zabiorę znajomych. Pan Leon nie miał pojęcia, że nocą jego nazwisko trafiło do setek tysięcy ludzi. Nie widział, że pod zdjęciem jego dłoni trzymającą papierową torbę z ciepłym chlebem komentarze płynęły jak rzeka. Tacy ludzie powinni być bohaterami wiadomości. Jutro idę do tej piekarni, nawet jeśli mam jechać pół godziny tramwajem. Kupmy wszystko, zanim zdąży pomyśleć, że nie warto. Kiedy wstał następnego dnia, jak zwykle o 4:00, zrobił to tym samym przyzwyczajonym westchnieniem. Nie spodziewał się niczego innego niż zwykłe kilku bułek, dwóch chlebów, trochę ciasta drożdżowego. Tyle, żeby się nie zmarnowało. Tym razem jednak zakwas pachniał inaczej. A może to powietrze było inne, cięższe, napięte, jak przed burzą, albo przed czymś dobrym. Piekł jak zwykle, po cichu.
Radio nie grało, telefon nie dzwonił. Ciepło pieca rozlewało się po wnętrzu jak zupa w zimny dzień. Znajome, kojące, niezależne od świata za szybą. Ułożył pieczywo na ladzie, przetarł szybkę, wystawił tabliczkę z napisem jeszcze ciepłe i usiadł przy ladzie z filiżanką kawy. Ale tej kawy nie zdążył dopić, bo o 7:30 coś zaczęło się dziać. Najpierw jedna osoba, kobieta w płaszczu z telefonem w dłoni, uśmiechnięta. Potem mężczyzna w garniturze z czapką w kratę. Następnie para z dzieckiem w wózku i jeszcze dwie starsze panie. Kolejka. Kolejka? Leon wyszedł za lady i spojrzał przez szybę. Stało już 10 osób. Przepraszam, pan to pan Leon? Zapytała kobieta z przodu, nerwowo rozglądając się po sklepie. Tak, coś się stało? Odpowiedział niepewnie, nie wiedząc, czy to żart, czy nowa kontrola skarbowa. Widzieliśmy pana w internecie, to pan dał wczoraj chleb temu bezdomnemu, prawda? Leon zmarszczył brwi. Internet? On ledwo miał w telefonie działającą prognozę pogody. Może i ja, ale skąd wyście się wszyscy tu wzięli? Kobieta podniosła telefon, pokazała mu zdjęcie. Jego ręka, torba z pieczywem, szyld nad drzwiami, piekarnia u Leona. To pan i ten gest. Wzruszyłam się. Pomyślałam, muszę tu być, choćby dla jednej bułki. W tle słychać było głosy. Dziś nie idę do marketu, kupuję tutaj. Moje dzieci nigdy nie jadły prawdziwego chleba. Niech pan się nie martwi, wszystko wykupimy. Leon otworzył usta, ale nie wiedział, co powiedzieć. Nie był przygotowany. Miał może 40 bułek i 10 chlebów. Tyle, ile zwykle się nie sprzeda. Teraz wszystko zniknęło w pół godziny. O 9:00 półki były puste, a przed piekarnią stało jeszcze kilkanaście osób. Niektórzy tylko po to, by uścisnąć mu dłoń. Panie Leonie, ja przyjechałam z drugiego końca miasta, ale to nie szkodzi. Chciałam tylko podziękować. Niech pan wie, że ludzie to widzą i doceniają. Leon otarł czoło. Ręce mu się trzęsły. Nie od zmęczenia, ale od wzruszenia. Po raz pierwszy od lat miał poczucie, że nie piecze w próżnię, że chleb z jego pieca naprawdę trafia do serc, a nie tylko do żołądków. I wtedy przyszła ona. Kasia, ta sama, która wczoraj zrobiła zdjęcie, uśmiechnięta z notesem i kamerą. Usiadła przy ladzie, zamówiła drożdżówkę, zapytała, czy może porozmawiać. Wie pan, że ma pan już prawie 500 tysięcy wyświetleń? Powiedziała z uśmiechem. Wyświetleń czego? Zapytał szczerze zdziwiony. Siebie, swojej dobroci. Tego gestu, który powinien być normą, okazał się bohaterstwem. Leon pokręcił głową. Ja tylko dałem mu chleb, bo był głodny. Nie trzeba lajków, żeby człowiek człowiekowi pomógł.
Właśnie dlatego to tak zadziałało, odpowiedziała spokojnie, bo pan niczego nie uda. Tego dnia do piekarni przyszli dziennikarze z lokalnej telewizji. Przyszła kobieta z urzędu miasta. Przyszedł też pan Józek, ten bezdomny, inny niż wcześniej, uczesany, z czystym plecakiem, wyprostowany. Leon podał mu chleb bez słowa. Tylko się uśmiechnęli. Wieczorem, gdy zgasły światła, piekarz usiadł przy piecu, tak jak zawsze, ale tym razem nie z kawą, tylko z kartką papieru. Napisał na niej flamastrem: Od jutra zawieszony chleb dla każdego, kto potrzebuje. Pytaj bez wstydu. I przyczepił ją do szyby. Chleb, który budował mosty. Piekarnia Leona Maja stała się czymś więcej niż sklepem. Przez ostatnie dni była jak otwarta księga, zapełniana przez ludzi, którzy nie przyszli tylko po chleb, ale po coś znacznie ważniejszego. Po gest, po przypomnienie, po kawałek serca upieczonego między zakwasem a skórką. Leon nie do końca rozumiał, co się dzieje. Nie miał konta na Instagramie, nie wiedział, co to reelsy ani algorytmy, ale wiedział jedno: jego pieczywo znowu miało sens. Nie przez liczbę sprzedanych bułek, tylko przez to, że ludzie patrzyli na siebie inaczej, gdy je odbierali. Szacunkiem, z uśmiechem, wdzięcznością. Przez 4 kolejne dni piekarnia pękała w szwach. Klienci nie tylko kupowali, zaczęli zostawiać zawieszony chleb. W słoiku przy kasie pojawiły się pierwsze banknoty, potem więcej. Ktoś przyniósł koszyk z jabłkami, ktoś inny notes i zaproponował stworzenie listy osób potrzebujących. Pojawił się także on, pan Józek, ten sam, który jeszcze tydzień temu wziął bochenek z rąk Leona bez słowa. Teraz wchodził dumnie, ubrany w czystą kurtkę, z uczesaną brodą i wyrazem twarzy, którego dawno nie miał. Spojrzeniem człowieka, który wraca do ludzi. Chce pan popracować? Zapytał Leon bez większego wstępu, jakby proponował kawę komuś, a nie nowe życie. Chcę, odpowiedział Józek cicho. I tak się zaczęło. Nie był piekarzem, na początku tylko pomagał. Wynosił worki z mąką, przynosił wodę, zamiatał. Ale Leon widział, że jego obecność działa na ludzi. Ci, którzy go poznali jako bezdomnego, teraz widzieli, jak przyjmuje chleb dla innych, jak stawia termosy z herbatą, jak pierwszy rano otwiera drzwi. Józek stał się pomostem, dowodem, że jedna bułka może zmienić więcej niż kampanie społeczne. Jednego dnia, gdy za ladą zrobiło się tłoczno, Leon podał mu fartuch i rzucił z uśmiechem. Masz, panie kierowniku, czas wejść do pieca. Józek się zaśmiał głośno po raz pierwszy od lat. Piekarnia u Leona zaczęła żyć drugim życiem, ale tym razem wspólnym. Kasia, dziewczyna od zdjęcia, założyła profil piekarni i zaczęła dokumentować ich codzienność. Zdjęcia bułek, relacje z poranka, cytaty klientów. Jeden z wpisów brzmiał: Pan Leon powiedział dziś: chleb się nie pyta, komu pomaga. On po prostu się dzieli. My też możemy. Hashtag zawieszony chleb stał się popularny w całym kraju. Inne piekarnie zaczęły wdrażać ten sam pomysł. Media znów wróciły, tym razem z kamerami i mikrofonami. A Leon? On dalej piekł o 4 rano, w tych samych butach, z tą samą mąką. Ale coś się zmieniło. W piekarni pojawiła się nowa półka. Dla tych, co nie mogą, ale są głodni. Była tam zawsze świeża drożdżówka, kromka chleba, czasem mleko. Zawsze z karteczką. Weź, jeśli potrzebujesz, zostaw, jeśli możesz. Ludzie zaczęli zostawiać listy. Jeden z nich: dziękuję. Wczoraj nie miałem na chleb, a dziś znalazłem pracę. Wracam tu jako klient. Drugi: dla mojego taty, który piekł chleb w czasach, gdy trzeba było czekać w kolejce godzinę. Dzięki panu wiem, że to nie był tylko zapach dzieciństwa. To był zapach godności. A trzeci? Nie znałem pana, ale przez pana uwierzyłem, że dobro istnieje i działa po cichu. Pewnego dnia, dokładnie tydzień po tamtym bochenku dla bezdomnego, pod piekarnią zebrała się grupka ludzi. Bez zapowiedzi, bez transparentów. Mieli ze sobą chleb, własny, domowy, i przynieśli go dla Leona. Jedna z kobiet, pani Lidia z kamienicy obok, podeszła do niego z ciepłym chlebem owiniętym w lnianą ściereczkę. To dla pana, żeby raz zjeść, nie piekąc. Dziękujemy. Leon stał w drzwiach, nie mogąc uwierzyć. Przed nim ludzie, sąsiedzi, klienci, nieznajomi. Wszyscy przyszli z własnym chlebem, jakby chcieli powiedzieć: zasiałeś w nas coś, teraz my dzielimy się dalej. Wieczorem, gdy zgasły światła, piekarz usiadł przy piecu, tak jak zawsze, ale tym razem nie z kawą, tylko z kartką papieru. Zamiast pieczywa kartka od Józka. Nie miałem nic, ale dostałem wszystko. Jutro chcę spróbować własnego ciasta. Może urośnie, tak jak ja. Leon uśmiechnął się pod nosem. Potarł ręce, spojrzał w piec i powiedział do siebie: a nie mówiłem, że zakwas to życie? Czy w twoim mieście też są takie piekarnie? Może nie mają reklamy, może nie mają zasięgów, ale mają serce. Czy znasz kogoś, kto robi coś dobrego, bez lajków, bez kamer, bez fanfar? Może to właśnie ty jesteś taką osobą. Napisz w komentarzu, komu ty chciałbyś zawiesić bochenek. Podziel się tą historią z kimś, kto wierzy, że dobro nie potrzebuje sceny, tylko drugiego człowieka. Zasubskrybuj historię na co dzień, jeśli wierzysz, że nawet najmniejszy gest może poruszyć wielką falę.